Dzień dobry Państwu. Ja może troszeczkę uzupełnię informacje, które Pan dyrektor Marcin Wroński przekazał w swojej prezentacji. Te dane, które ja uzyskałem, są ze strony Komisji Europejskiej i też ze strony Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Slajdy nam się nie pokryły, więc myślę, że to będzie dobre uzupełnienie, a mikrofon się wyłączył. Raz, dwa, trzy. O. Szanowni Państwo, te dane są dostępne. Jak będzie potrzeba, też mogę przesłać te dane. Myślę, że część z Państwa, jeśli obserwuje stronę Komisji Europejskiej, to takie dane na stronie Milk Market Observatory można sobie cotygodniowo śledzić. Są to najnowsze dane z... Nie wiem, ten mikrofon coś zacina. Są to cotygodniowe dane z 12 października, więc starałem się Państwu te slajdy najświeższe tutaj zaprezentować. Mamy tutaj cenę mleka surowego. W ostatnim miesiącu odrobinkę obniżyła się, prawda, tu cena masła 463 euro za 100 kg. Wzrost w porównaniu do cen sprzed miesiąca. Odtłuszczone mleko w proszku 246 euro, jeżeli chodzi o 100 kg. Serwatka w proszku 346 euro. No i ser cheddar też, który jest takim serem, tak jak pan dyrektor mówił, jak mleko w proszku, ser cheddar jest też takim serem, który jest na arenie międzynarodowej takim w handlu no bardzo ważny. Ceny mleka surowego jako ekwiwalent mleka podane mamy 37,2 eurocenta i myślę, że te ceny w tym momencie, no tak tutaj to się prezentuje. Średnie notowania głównych towarów to są dane dotyczące od stycznia 2010 roku do stycznia 2023 roku, dotyczące masła, odtłuszczonego mleka w proszku, serwatki w proszku i sera cheddar. To są ceny w euro za 100 kg.
Mówię, dokładniejsza analiza, jeżeli Państwo jesteście zainteresowani, mogę przesłać. Notowania światowe. Tu mamy ceny w dolarach za tonę. Dane są z 1 października 2023 roku. Ceny masła 4761 dolarów za tonę, odtłuszczone mleko w proszku taka wartość, serwatka w proszku i ser cheddar taka wartość. Natomiast tu mamy jeszcze ceny konkurencji, czyli w Oceanii i w Stanach Zjednoczonych. Tu jest 15-dniowa taka analiza też, jak zmieniały się te ceny w poszczególnych regionach, czy to w Unii Europejskiej, w Oceanii, czy też w Stanach Zjednoczonych. Ceny też tutaj u konkurencji w Stanach Zjednoczonych i Nowa Zelandia, jak się kształtowały w sierpniu 2023 roku. Tutaj mamy Nowa Zelandia 28 centów, to są centy, przepraszam, to są w euro, tak, w eurocentach. Tu widać, że najniższa cena za mleko surowe, za mleko w skupie jest w Nowej Zelandii, następnie Unia Europejska 43 eurocenty, średnia cena i 40 eurocentów Stany Zjednoczone. Więc tutaj ta konkurencja, czy później, która ma wpływ na ceny gotowego wyrobu, to już możemy sobie sami interpretować, jak ktoś będzie chciał zabrać głos, dlaczego te ceny produktów, ceny mleka surowego. Na pewno jest kilka czynników, na które ktoś z Państwa też by chciał na pewno się wypowiedzieć. Produkcja w Unii Europejskiej to jest, porównując z półroczem 2022, też do lipca 2023 roku, w Unii Europejskiej produkcja mleka surowego była wyższa o 0,8%, masła prawie 2%, obniżyła się produkcja tłuszczonego mleka w proszku o 2% ponad, serwatka w proszku plus 1,6. To, co Państwo tutaj widzicie, sery plus 1,4. Największy wzrost związany jest raz, dwa, trzy, cztery, to jest chyba mleko zagęszczone. Skup mleka w latach 2020-2023 w Unii Europejskiej. Tutaj dane są oczywiście do lipca. Ten skup, no te linie nam się tutaj pokrywają. Jest w granicy w tym momencie Na poziomie 13, jak tą wartość przedstawić, 13 milionów ton. Tak, czyli to mniej więcej, tak jak pan dyrektor przedstawił, Polska, można powiedzieć, 10% z tego produkuje. Produkcja światowa, Australia, produkcja mleka, tu zauważalne były spadki. Oczywiście to w zależności od miesięcy, również tutaj Nowa Zelandia, produkcja mleka i Stany Zjednoczone. To może tutaj nie będę wnikał generalnie w te dane. Eksport do krajów, na trzy kierunki, Wielka Brytania, Stany Zjednoczone i Chiny. Jeżeli chodzi o lata 2021-2023, tu mamy obniżenie eksportu do Wielkiej Brytanii o 20% masła, Stanów Zjednoczonych 18% plus, Chiny 13%. Tu na uwagę też można zaobserwować, że eksport do Indonezji 55% obniżenie, ale wzrost do Algierii o 122%. Import, ten slajd rozumiem, że jest to import przez Chiny produktów z Unii Europejskiej. Mamy masło plus to będzie pewnie tłuszcz bezwodny, ser, odtłuszczone mleko w proszku, serwatka w proszku, mleko pełne, przepraszam, tu było mleko pełne, kazeiniany, o dziękuję za czujność, że Państwo słuchacie, mleko zagęszczone, laktoza i tutaj mamy te wartości, które wskazują nam na to, czy był wzrost, czy obniżenie się importu przez Chiny. Tu najwyższe obniżenie będzie mleka jakiego? Pełnego, tak, w proszku. I tutaj mleko też zagęszczone. Główny eksport do krajów trzecich, to mamy wzrost do Nowej Zelandii, masło, wzrost też serów, tutaj mamy wzrost też serwatki w proszku i mleka pełnego w proszku. Obniżka o 43% eksportu do Stanów Zjednoczonych. Jakie tu jeszcze wartości takie są wyższe? Do Urugwaju, tak? Wzrost o 48% pełnego mleka w proszku, ale obniżenie odtłuszczonego mleka w proszku o 58%.
I tutaj na tym slajdzie jeszcze takie ogólne przedstawienie informacji o cenach głównych produktów mleczarskich. Stan na 3 oktober to jest październik, także dane są na bieżąco. Źródło Global Daily Trade, także możecie Państwo też sobie jeszcze te dane przeanalizować. I kilka slajdów jeszcze dosłownie z strony Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi, z Departamentu Rynków Rolnych i Transformacji Energetycznej Obszarów Wiejskich. Jest to biuletyn rynek mleka, można sobie też te informacje ściągnąć. Są też cotygodniowe informacje, akurat te też z 12 października. Te slajdy zamieściłem. Mamy średnie miesięczne ceny skupu mleka o standardowych. Tu mamy akurat 2021 rok, 2022 rok, 2023, przepraszam, tutaj jest to do sierpnia. Średnie miesięczne ceny skupu mleka ekologicznego, to też taka ciekawostka dla Państwa. Średnie miesięczne ceny sprzedaży netto wybranych produktów na przestrzeni roku. I wybrane produkty, takie typowe, ser edamski z 33,5 we wrześniu ubiegłego roku do, tu mamy 23 październik tego roku. Takie obniżenie cen. Również masło ekstra w blokach z 32,5 zł na 20, 21 niecałe złotych. I mleko odtłuszczone w proszku z 18 zł za kilogram do 11 zł w miesiącu wrześniu. Średnie miesięczne ceny sprzedaży odtłuszczonego mleka w proszku, to też się pokrywa z informacjami z poprzednich slajdów i slajdów tych, które prezentowałem z Komisji Europejskiej w zależności od roku. Tu też są informacje dotyczące masła. Też średnia miesięczna cena sprzedaży w styczniu 25 zł za kilogram obecnie. No, cena wróciła też prawie do tych 26-27 zł za kilogram, jeżeli chodzi o rok. Tu jest 2022, a w 2023 mamy ceny już około 21 zł, jeżeli chodzi o końcówkę września.
Cena sprzedaży sera Gouda, też takiego typowo reprezentanta serów, które są produkowane w Polsce, z 20, tu mamy 2023 rok, 25,1, obniżenie cen do 21,4. Jak również tu możemy sobie porównać, jak to wyglądało w 2022 roku, gdzie te ceny wynosiły tego sera około 26 zł za kilogram. Serwatka w proszku, też taki gracz na rynku z tego tytułu, że produkujemy go olbrzymiej ilości, z tytułu tego, że produkujemy też duże ilości serów. Rok 2022 jest 4,5 złotego za kilogram, obniżenie ceny do 3,3 złotego w porównaniu do lat ubiegłych. No jest to dosyć istotny spadek cen. Ceny skupu netto mleka surowego. To też jest dla porównania kilka krajów: Francja, Niemcy, Polska, Słowacja i Czechy. Z poprzedniego roku ceny z lipca i tu mamy ceny z lipca tego roku. Widać, że tutaj tylko może troszeczkę Francja odstaje, te ceny są nieco wyższe i wychodzi tutaj około 45 eurocentów za litr mleka, natomiast tutaj średnie pozostałe kraje około 43 eurocenty. Tu mamy jeszcze ceny odtłuszczonego mleka w proszku. To też się pokrywa z cenami, które były prezentowane i w prezentacji pana dyrektora, ale również w tych slajdach z Komisji Europejskiej, które prezentowałem wcześniej. Bardzo Państwu dziękuję.